Halko! W dzisiejszym filmiku chcę pokazać Wam, jak samodzielnie wykonać lampę ledową ring. Potrzebujemy oczywiście taśmy ledowej, taśmy dwustronnej samoprzylepnej, ringu styropianowego, który dostępny jest w wielu sklepach papierniczych bądź z ozdobami, oraz taśmy samoprzylepnej aluminiowej. Wymiary naszego ringu styropianowego to ze strony zewnętrznej około 33 cm, natomiast strona wewnętrzna to szerokość około 22 cm. Naszą pracę zaczynamy od obklejenia naszego ringu styropianowego samoprzylepną taśmą aluminiową. Pamiętajcie, żeby nie obklejać tego ringu dookoła, ponieważ poświęcicie na to przede wszystkim bardzo dużo taśmy, a po drugie bardzo dużo czasu. Najlepszą metodą jest przyklejanie taśmy tylko od strony zewnętrznej, a po stronie wewnętrznej, czyli jakby tylniej, zostawiamy wolne miejsce, ucinając taśmę. Zaoszczędzicie tym bardzo dużo czasu, a zarazem też i taśmę. Tak wygląda gotowy ring i możemy zacząć przyklejać do niego nasze taśmy LEDowe. Pamiętajcie, ażeby zacząć przyczepiać taśmy jak najbardziej od wewnętrznej strony, abyście mieli jak najwięcej miejsca na szczycie naszego ringu do przyklejenia całej taśmy LEDowej. Jesteśmy już w zasadzie na finiszu i tak mniej więcej wygląda już nasza gotowa lampa z przyczepionymi LEDami. Ja swoją wzmocniłem opaskami uciskowymi, aby ledy trzymały się lepiej. Tak wygląda gotowa lampa o mocnym świetle LEDowym. Jeżeli mój poradnik Wam się podobał, dajcie suba albo łapkę w górę. Pozdrowionka!